Lekarstwem na zgagę, promocją spożywczym, tramwajem na Pragę, napojem odżywczym, paczką papierosów, pasztetem kaliskim, prezentem od losu. Byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym.
A więc mówię, że to, co jest najważniejsze i co zrobimy bez zbędnej zwłoki, natychmiast, to obniżenie wieku emerytalnego, to podniesienie kwoty wolnej od podatku
Pamięcią kawą z rana, krynicą mądrości, śniegiem po kolana, obiektem zazdrości, poezją, żelazkiem, Danielem Olbrychskim i sielskim obrazkiem. Byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy.
i wreszcie to program dofinansowania dla rodzin, 500 zł na każde dziecko.
Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym.
A ci, którzy mówią, że to jest niemożliwe i że tego się nie da zrobić, nie mają po prostu racji, bo to jest możliwe.
Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym.
W którym roku Polska weszła do Unii Europejskiej?
No, mamy okrągłą rocznicę, tak? <laughs> 80, przepraszam, 93, drugi, trzeci. Kiepsko.
To teraz może następne pytanie. W którym roku została uchwalona obowiązująca konstytucja?
Nie, przepraszam, Polska oczywiście weszła później do Unii Europejskiej. 20 lat temu to przyjęto euro. Zaczęła obowiązywać walutę euro w Europie, w Unii Europejskiej.
Snem w technikolorze, codzienną zachętą do pobudek niskich, dziwką oraz świętą. Byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko Jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim
Zrobimy to.
wszystko jest już niczym.
Razem damy radę.
Pani premier rozmawiała ze mną i powiedziała mi tak. Nie damy rady.
Wiemy, że ten rząd doprowadził kraj do ruiny.